Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotuję dla Was domowy ser z kozieradką i czarnuszką. Będzie to taki rodzaj żółtego sera. Jak widzicie, składników jest niewiele, więc może warto taki ser w domu wykonać. Przekonamy się, nigdy wcześniej tego przepisu nie robiłam wcześniej, więc zobaczymy, czy jest on prosty i czy oczywiście wyjdzie. Lista składników jak zwykle w opisie filmu. Rozpoczynamy od wlania do naczynia miksującego litr mleka 3,2% tłuszczu. Zakładamy pokrywę z miarką i mleko gotujemy w 90 stopniach przez 7 minut na obrotach 2. W międzyczasie koszyczek wykładamy podwójnie złożoną gazą i odstawiamy, bo będziemy później przecedzać całość. Ja sobie przygotowałam zamiast koszyczka, przygotowałam sobie miskę, sitko, a na sitko wyłożyłam czystą ściereczką kuchenną. Bardzo dobrze mi się to sprawdza. Wolę ściereczkę jak gazę. Widzimy się więc za 6 minut, jak mleko się podgrzeje do 90 stopni. Do podgrzanego mleka dodajemy kilogram twarogu tłustego lub półtłustego pokrojonego na kawałki. Ja już sobie wcześniej go przygotowałam. Ja mam półtłusty. Zakładamy ponownie miarkę z pokrywą i gotujemy kolejne 7 minut 90 stopni, obroty 2. Twaróg należy teraz odsączyć przez <clears throat> przygotowany wcześniej koszyczek lub tak jak u mnie sitko i dokładnie odcisnąć, przełożyć do miski, odstawić, a serwatkę wylać.
Wiem, że normalnie z serwatki można upiec chleb. Tu nie wiem, dlaczego akurat każą wylać. Czy ona jest jakaś inna i nie nadaje się, nie wiem. Tu widzicie, jest tego dość dużo. Mam nadzieję, że mi się to zmieści do tej miski. Tu jest gotowe. Pachnie twarożkowo. Czyli jeszcze raz. <clears throat> Twaróg odsączamy, mamy. Dokładnie należy go odcisnąć i przełożyć do miski. Ja nie będę przekładać, tylko go odcisnę w tej ściereczce. Nie wiem, czy się da, bo on jest gorący. Z tym odciśnięciem to nie taka prosta sprawa, bo to jest bardzo gorące. Ja myślę, że to musi troszeczkę przestygnąć i potem może przez jakąś rękawicę to odcisnę. A serwatkę spod spodu, jak widzicie, po prostu wyleję. O, właśnie, tak można. Tak się da to odrobinkę odcedzić przez kilka warstw. O, widzicie, tak przejdzie. Serwatka wylana, więc przechodzimy do dalszej części przepisu. Do naczynia miksującego dodajemy 100 g masła pokrojonego na kawałki. Zamykamy pokrywą z miarką. I masło roztapiamy 3 minuty, 50 stopni, obroty 2.
Masełko się roztopiło. Do masła dodajemy teraz odsączony z serwetki twaróg. <clears throat> Przy okazji pokażę Wam, jaki patent wymyśliłam na odciśnięcie. Jak miałam to w serwetce, wzięłam po prostu drugą miseczkę i tą miseczką mocno dociskałam. W ten sposób pięknie, bez poparzenia rąk odcisnęłam i wypłynęła reszta serwatki. Także ten sposób polecam, ser jest fajnie odciśnięty. Więc teraz ten ser dodajemy do roztopionego masła. Jak widzicie, nie przekładałam go do żadnej miseczki, bo z tej serwetki będzie mi nawet łatwiej przełożyć. On już wygląda <laughs> bardzo ładnie. Teraz zakładamy ponownie miarkę na pokrywę. Zamykamy całość i znowu podgrzewamy 6 minut, 90 stopni, obroty 2. A w międzyczasie miskę wykładamy folią spożywczą i odstawiamy. Twaróg wygląda tak, wymieszany z masłem. Dodajemy 100 g śmietany, 18% tłuszczu, 2 jajka i teraz przyprawy. <clears throat> Łyżeczka soli, łyżeczka sody oczyszczonej i powinny być 2 łyżeczki kozieradki i 2 łyżeczki czarnuszki. U mnie to jest łyżeczka kozieradki i pół łyżeczki czarnuszki. I zakładamy pokrywę z miarką. Całość znowu podgrzewamy 2 minuty, 100 stopni, obroty 2. A na miskę nałożyłam folię spożywczą, tak jak wcześniej pisali, żeby sobie przygotować taką miskę.
Ser wygląda teraz tak. Bardzo ładnie pachnie. <clears throat> Należy go teraz przelać przez sitko, dokładnie odcisnąć i przełożyć do przygotowanej wcześniej miski, a następnie zostawić do ostudzenia. Więc przelewamy przez sitko. O, to jest gęste. Ma świetną konsystencję takiego ptasiego mleczka. No super, jest bardziej jak deser niż ser do kanapek. Dobrze. Teraz należy to odcisnąć, więc wykorzystam metodę z poprzedniego kroku. Chociaż nic stąd nie cieknie. Wydaje mi się, że nie ma tutaj co odciskać. Widzicie, tu ze spodu nic nie cieknie, miska jest czysta. Więc zgodnie z tym, co jest napisane, to po przecedzeniu należy odcisnąć i przełożyć do wcześniej przygotowanej miski. Przekładam. I serek zostawiam teraz do ostygnięcia. Jak ostygnie, to do Was wrócę. Potem powinien wyglądać w ten sposób. Powinien być twardy i gotowy do krojenia, więc wrócę do Was, jak wystygnie i sprawdzimy, co z niego wyszło. Witam się z Wami po kilku godzinach. Jak widzicie, ser wspaniale stężał. Jest przepyszny, czego dowodem jest to, że już zdążyliśmy go skosztować. Wygląda tak. W konsystencji jest to taki żółty ser, ale z tych miękcejszych. Jak widzicie, jest to taki Taki żółty ser, który jest bardzo kruchy. Jeżeli go bardziej posolicie, będzie przypominał oscypek. Bo jak skosztowałam go na gorąco, był bardzo słony. W miarę jak tężał, to ta sól gdzieś wpiła, cały ser wpił tą sól i teraz jest taki praktycznie w ogóle niesłony, jest o smaku neutralnym, więc jak lubicie coś bardziej słonego, to polecam dodać więcej soli niż jest w przepisie. Natomiast przepis jest bardzo udany, ser jest przepyszny. Przetrzymuję go w lodówce, przechowuję, więc nie sądzę, żeby bardzo długo w niej spędził, bo jest tak dobry, że kroimy kawałeczek za kawałeczkiem. Także przepis, jak widzicie, wychodzi za pierwszym razem. Polecam wykonanie tego sera. Na pewno jest to urozmaicenie domowej diety. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, o łapkach w górę, komentarzach. Dziękuję za dzisiejszą podróż kulinarną i zapraszam na następną. Do zobaczenia!